Aleksander Zniszczoł. Olek, od dzisiaj, od 17 marca 2024 roku, jaki wynik należy wpisywać w rubryce rekord życiowy Aleksandra Zniszczoła?
243 metry.
Jak to jest pokonać taki dystans w powietrzu, mając tylko narty, kask i kombinezon, no i rękawiczki?
Nie, super uczucie naprawdę. To była, że tak powiem, euforia po tym skoku i naprawdę jestem zadowolony z takiego wyniku. Chociaż na razie jestem czwarty w Polsce, ale jeszcze mamy Planicę. <laughs>
Tak jest, Kamil Stoch, Piotr Żyła, Maciej Kot, oni jeszcze przed tobą z tym osiągnięciem. Rekord Polski to jest coś, co tam po cichu się marzy być może?
No fajnie by było, ale musieliby tą Planicę trochę wkopać w dół. <laughs>
Olek, turniej Raw Air za nami. Kończysz go w czołowej dziesiątce. Po tym potknięciu w Oslo chyba trudno było w to uwierzyć.
No tak, dokładnie. Cel spełniony i fajnie, no czołowa dycha Rowera. Już po Oslo faktycznie myślałem, że to już pozamiatane, ale fajnie, udało się, cieszę się.
Po raz ósmy i dziewiąty tej zimy w czołowej dziesiątce Pucharu Świata. Tyle punktów to jeszcze nigdy nie zdobyłeś.
Tak, tyle punktów nigdy nie zrobiłem i szczerze powiedziawszy, po konkursie w Oslo, że tak powiem, osiągnąłem swój cel, bo chciałem po prostu podwoić ilość punktów z zeszłego roku. I to po Oslo się udało, a teraz loty i się bawimy.
To był ten cel, o którym nam w Sapporo mówiłeś. Nie chciałeś go zdradzić, teraz wszystko stało się jasne.
Tak, dokładnie, to był ten cel.
Olek, czy to jest najtrudniejsza skocznia do lotów narciarskich na świecie? Chodzi mi o wysiłek, który musicie włożyć, żeby wytrzymać to, jak nisko lecicie.
<laughs> No nie wiem, no jest, no w Kulm dotknąłem ze skoku, no <laughs> tutaj było ciekawie, bo w drugiej serii już chciałem nogi podkurczać, żeby tego kanta przenieść i mi się wydaje, że no kurde, trochę podkurczyłem, <laughs> ale przeniosłem go i 200, nie wiem, 17,5 chyba było.